Witajcie na kanale. Słuchajcie, jeszcze w starym roku taki krótki materiał odnośnie regeneracji kolektorów, a tak naprawdę o zebranej sadzy i nagarze w tych kolektorach. Mamy chyba pod koniec roku trafił nam się rekordzista. To jest z BMW 3-litrowego serii F kolektor ssący. Tutaj mamy magistralę, tutaj mamy kolektor. Pokażę Wam, jak wygląda magistrala, czyli dopływ powietrza do kolektora ssącego do klap wirowych. Zobaczcie sobie. Tu jest średnicy przepływu jakieś 3 cm, 3,5 może na 2. Po prostu jest całkowicie zabity. Samochód ma przejechane około 200 chyba 50 tysięcy. Natomiast to daje wiele do życzenia, co tam się dzieje w tym samochodzie. Zobaczcie sobie teraz kolektor. Więc my przystępujemy najpierw do fazy czyszczenia, jeśli chodzi o kolektor ssący. Później się bierzemy za klapy. Teraz Wam pokażę, jak są zabite klapy. No to, że już mają luzy, to jest normalne, ale zobaczcie sobie, jak to wygląda. Niektórych praktycznie całkowicie są zabite. Tutaj myślę, że spokojnie będzie jakieś pół kilo samego nagaru, jeśli chodzi o ten kolektor. Także pamiętajcie, warto dbać i prawidłowo serwisować swoje auta, bo tutaj mamy auto od pierwszego właściciela, samochód zakupiony w Polsce. No i niestety tak to wygląda przy takim przebiegu. Także bierzemy się do roboty. Czyli tak to wygląda po skończonej regeneracji. Teraz Wam pokażę tą magistralę. Zobaczcie sobie, taki jest pełen przelot w magistrali. Tu jest dzióbek ten z magistrali, jest wyczyszczony. Nastawnik oczyszczony, nasmarowany. Pójdzie kąt ustawienia klap jeszcze. No i oczywiście klapy. Ja Wam pokażę tutaj ślady. Zobaczcie sobie, to są ślady od ręcznego czyszczenia, ponieważ tu był przypalony olej, w ogóle nie do czyszczenia przez maszynę, więc to są ślady ręcznego czyszczenia. Natomiast całkowicie jest czysty. Zobaczmy sobie tutaj na samym końcu, bo tu było najwięcej zalepione. Także mamy wszystko ładnie. Pozostało nam jeszcze założenie uszczelek. Założenie uszczelek i poskręcanie tego i wysyłamy. Jak widzicie, uszczelki są założone.
Chciałem jedną rzecz powiedzieć na temat tych uszczelek. One dosyć często źle są montowane przez serwisy tutaj. One po prostu są niedociskane i potrafią się podwijać przy włożeniu. Tak samo tutaj potrafią wypaść w tych miejscach i tak samo się podwijają. Więc dobre dociśnięcie tych uszczelek to jest podstawa. Wtedy mamy pewność, że one nam nie odpadną, bo jak wiecie, kolektor przykręcamy odwrotnie, nie widać tego. Więc jeżeli dobrze zabezpieczycie sobie, powciskacie w te miejsca te uszczelki, na pewno Wam nie wypadną. Druga rzecz, te uszczelki są jednorazowe. Dosyć często jak wymieniacie świece, skręcacie później na starych uszczelkach, podstawa jest wymienić te uszczelki, one są jednorazowe, pamiętajcie o tym. Co do magistrali jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda. Pamiętacie, jaki był wcześniej przepływ, więc tu teraz mamy 100% przepływu. Tak to wygląda. Pokażę Wam jeszcze, jak klapy delikatnie chodzą. Leciutko, więc nastawnik sobie będzie nie miał żadnych oporów z pracą. No to, a co jeszcze chciałem dodać, słuchajcie, ten kolektor miał dokładnie 370 gram suchego nagaru, a ile tam maszyna jeszcze w maszynie zostało, to myślę, że jakieś dobre do 60-70 gram spokojnie mogło zostać. Więc tak to wygląda. Faktycznie był to rekordzista, jeśli chodzi o ten rok. No i co? To będzie nasz ostatni materiał. Jeszcze w starym roku mamy dosyć dużo tego materiału. Niestety brak czasu, żeby zmontować i Wam pokazać co ciekawsze rzeczy, więc postaramy się w nowym roku już troszkę przyspieszyć wrzucanie tych filmów dla Was. A tak od siebie chciałem Wam życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku. Przede wszystkim zdrowia, co najważniejsze, chyba wiadomo, jak się ma zdrowie, reszta przyjdzie sama. A co do użytkowników aut, no żeby jak najmniej Wam się psuły. Pamiętajcie, jak będziecie dbali, tak będziecie mieli.
Na koniec chciałem wszystkim podziękować za subskrypcję kanału. W tym roku sporo osób doszło. Mam nadzieję, że w przyszłym roku jeszcze większe zasięgi będziemy mieli. Także dziękuję wszystkim za subskrybowanie. Tym, którzy nie subskrybują, zachęcam do subskrypcji. No i to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia w następnym roku. Pozdrawiam.